Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj poniedziałek i mam zakupione zdrapeczki <clears throat> Big 777 z numerem 16. Oczywiście krzyżówka XXL z numerem 8. Jak na razie w krzyżówce mam, co mam? Bóg i to wszystko. Jedno jedyne słowo w całych trzech. Zostało 5 liter. Małą krzyżóweczkę za 3 zł. Tu jest na razie moda i dno. Dwa słowa z numerem 44 i owocową eksplozję z numerem 61. Nie ma nic. Dobrze. Takiego bika zostawię sobie na koniec. Coś czuję, że tu będzie grubo. <laughs> Dobra. Tak to trochę pożartować trzeba, nie? No to co? Będziemy drapać. Trochę tak. O. No to lecimy z tym koksem. I szukamy teraz wisieniek. A jednak wisienki. Myślałem, że będzie jak to się nazywa, karambo, czy jak to tam, ta gwiazda. Ale jak są wisienki, no to już tego nie będzie. Cytryna. Borówka. I pomarańcze. A ja sobie tańczę. Dzisiaj pomarańcze, kokos. Więcej nie ma. Ajajaj, kiwi. Świat zadziwi. I coś czuję, że będą arbuzy. Aha, tu jeszcze miałem tego. Będą arbuzy. Tu jeszcze było, nie zdrapałem. 100% arbuzy. Ha. Normalne. Widać po układach. No dobrze. Pierwsza przegrana.
Lecimy drugą. Krzyżóweczka, dwa słowa są. Szukamy trzeciego. R, K, R, R. Jakby wpadło to O, O. A wpada Y. Y. Koniec. Literka P. S, K jakby wpadła, to też by było super, no ale ja już tu widzę, co tu wpadnie. Literka L. Albo, no L, raczej L. U, G i teraz będzie L. Uwaga. A nie. Literka E. Ale to tak nam nic nie daje. Też właśnie nic nie daje. No tak. Bo brakuje tego. Albo L, no. B, A. Czyli przegra na. Wkład mam 26 zł. Ale to jeszcze na końcu. Literka F. F. Bardzo lubię literki F. I F, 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 F. Byliśmy na tym meczu w sobotę. Literka C. Jak ja tam zmarzłem, to nie pytać. Boże, co za pogody teraz są. Przecież to się w głowie nie mieści. Padało zimno. Ale mecz był super. Kolejorz wygrał. Także cieszę się ogromnie. I co mamy dalej? Literkę O. Bonusu to już raczej chyba nie będzie. O. Się nic nie chce utworzyć. O, O, O. Ostatnie. Dzisiaj był przymrozek rano. Wracałem z pracy, to na łąkach było normalnie biało. Co to się porobiło z tą pogodą? <clears throat> M. Coś tu kiepsko, kiepsko idzie.
Tu jeszcze M. I co ostatnia? A. Zabrakło S. A. Flaga powstała i lato. I to będzie na tyle. Tu jeszcze jest C. Tu jeszcze było O. No niestety. Dwa słowa. No i tak to widzicie jest. Tu jest Bóg. I to na tyle. I ostatnie. Tutaj już nic nie padnie. Już widać. Tu nawet ani jedno słowo nie powstało. Nie, tu powstało lubczyk. Tu Z jeszcze, ale to nic nie daje. Razy 1. 7 dyszek. S nie dali. U. O. No niestety przegrana. I tak jak mówiłem, Big 77 zostawiam na koniec, bo może coś tu wpadnie. Szukamy siódemek. Trzymajcie kciuki, żeby nie było zera pierwszego w tym miesiącu. Mamy... No gdzie te siódemki? Dawno nie drapałem tej zdrapki. Mówię, zabiorę. Może a nóż, widelec. Ale widzę, że kiepsko, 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 ale jeszcze są szanse, żeby tego zera nie było. No ale nie pojawiają się. Nie pojawiają się siódemki, coraz bliżej końca i chyba będzie to zero. No niestety. No niestety, pierwsze zero w tym miesiącu.
Wszystkie zdrapki puste. 26 zł wydałem, ale wziąłem jeszcze, wysłałem KENO za 4 zł. Na dwa losowania piątkę miałem 4 zł. Zwrot. Wysłałem z mnożnikiem jedną piątkę i nie było nic. Także 30 zł dzisiaj wkład. I mamy pierwsze zero. Pierwsze zero w maju. No, zdarza się, zdarza. Zobaczymy jutro, co wypadnie. Szkoda, numerem 8 krzyżóweczka nie dała nic. S zabrakło. 7 dyszek by wpadło, a tak nie wpadło. Tu nie ma nic. Owocowa nic nie dała. Siódemka też nic. No dobrze. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. I co? Życzę miłego dnia, pozdrawiam. Do jutra. Trzymajcie się. Cześć.